Hej, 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 siemaneczko, z tej strony Karol, kanał dla Gentlemana. Witam Was w kolejnym materiale i zapraszam Was dziś na coś wyjątkowego. Jestem po etapie testów jednego, moim zdaniem, z największych premier naszego sklepu tego roku. Generalnie ten produkt jest bardzo potrzebny i przyjazny nam, brodaczom. No mogę już się zakwalifikować do brodacza, bo trochę ta broda mi odrosła. Czy piwo i mydło może być dobrym połączeniem, jak ono będzie pachnieć i czy będzie działać? Co produkt RareCraft wprowadza rewolucyjnego na rynek polskich kosmetyków. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mydle RareCraft z dodatkiem piwa IPA. Jest to mydło piwne od marki RareCraft, naszej marki, ręcznie wyrabiane mydła i to, co każdy brodacz lubi najbardziej, czyli bardzo fajny zapach, działanie i skład. O tym za chwilę szerzej w dalszej części recenzji. Zrezygnowałem ostatnio z wklejania intro, ponieważ i tak, i tak na razie nad nim pracujemy, więc doszedłem do wniosku, iż będzie lepiej po prostu przechodzić bezpośrednio do tematu. Dzisiaj zajmiemy się omawianiem, moim zdaniem, jednej z największych premier tego roku na naszym sklepie. Kartacze 2 i mamy 3 mydła. Dzisiaj zaczniemy od tego, moim zdaniem, takiego najbardziej popularnego mydło z piwem IPA. Dodatkowo mam jeszcze mydło koniakowe i mydło druidzkie, ale o nich będę też w oddzielnych recenzjach mówił, bo każde z nich ma, że tak powiem, nawet lekko zmienione działanie na brodzie, inaczej delikatnie się pieni, inaczej wymywa tą brodę, dlatego każde z nich musi być oddzielnie opisane i również ma inny skład. Dzisiaj porozmawiamy o tym piwnym. Wygląd każdego z mydeł jest podobny, ponieważ jest to wyrabiane mydło ręcznie, więc mówię podobny, nie jest taki sam, bo jak wiadomo, RareCraft jest to rzadki wytwór, żebym to tak nazwał w skrócie, taka zdobycz, która jest rzadka i wytwarzana kraftowo. I tutaj jeśli chodzi o nasze mydło, tak, ono jest wytwarzane ręcznie, dlatego ten kształt jest różnoraki, ale mniej więcej one mają 110 gram z wytłoczonym logiem rysia. Dlaczego ryś? I tutaj przychodzimy z ukłonem ze strony marki, jakby kłaniamy się w stronę tego zwierzęcia. Jednak ryś jest to nasze polskie zwierzę, kot. Ryś jest bardzo rzadkim zwierzęciem i mydło RareCraft jest również takim kosmetykiem. Jest wytwarzane ręcznie, jest wytwarzane w Polsce, jest naszym polskim produktem, więc dlatego jest tu ryś i ryś nam będzie towarzyszył naszej marce RareCraft. Myślę, że jest to bardzo eleganckie i bardzo oryginalnie zaprojektowane logo. Co jeśli chodzi o działanie?
Bardzo dobrym plusem, który już na samym początku zauważyłem i Wy również to zauważycie, jest to, iż mydło się bardzo szybko pieni. Szybko w sensie takim momentalnie, kiedy dostaje wody, po dwóch, trzech kółkach już gdzieś na brodzie zaczyna nam bardzo elegancko wytwarzać pianę. Co za tym idzie, daje nam to wydajność, ponieważ nie musimy dużo mydła mydlić, aby zrobić fajną pianę. I co dodam? Dla tych, którzy już w tym momencie mogą powiedzieć, że jak się coś mocno pieni, to jest sztuczne. Nie. Jeśli chodzi o skład, będziecie zaskoczeni, ale o składzie powiem na końcu. Jeśli chodzi o samą kwestię użytkowania. Szybkie pienienie, ta piana jest bardzo bujna, jeśli mogę tak to nazwać, obfita, o to słowo lepiej to określi, i bardzo dobrze się wymywa, jeśli chodzi o kwestię skóry. Ona nie stwarza takiego oporu, eleganckie koła można spokojnie, że tak powiem, dłońmi zataczać i wymywać te kosmetyki spokojnie. Nie zmywa się, nie zostawia żadnego szorstkiego, wiecie, efektu i co ważne, spłukiwanie nie towarzyszy, podczas spłukiwania nie towarzyszy nam żaden niepokojący, na przykład szczypanie, czy jakieś wysuszanie skóry, co jest też ważne. Ta wydajność jest, ale łatwość w spłukiwaniu również. Co ja zauważyłem po użytkowaniu go i na długiej, i na krótkiej brodzie. Przy długiej brodzie te włosy były bardzo lekkie. Widać, że te mydło wymywa bardzo dokładnie praktycznie najcięższy kosmetyk, ponieważ stosowałem bardzo mocne balsamy, bardzo ciężkie, bardzo mocne balsamy do brody, modelujące i bez problemu to mydło sobie dawało z nimi radę. Nie było trzeba, wiecie, powtarzać kilkukrotnie tego procesu wymywania, aby ta broda stała się lekka i omyta, żeby te kosmetyki zeszły i ona została przygotowana na przyjęcie kolejnych. Co jest ważne bardzo też, że ta skóra nie była wysuszona, nie pojawiały się żadne plamy, czyny jakieś alergiczne i tak dalej. Naprawdę tego nie zauważyłem. Przy krótkiej brodzie natomiast ja praktycznie stosowałem to mydło od samego początku, jak ogoliłem brodę, bo chciałem zobaczyć, czy rzeczywiście może coś się stać w momencie, kiedy będę je stosował bezpośrednio na ogoloną skórę. Ale powiem Wam szczerze, nic takowego nie wystąpiło. I dla mnie tu to mydło dało tą różnicę, ponieważ i na długiej brodzie działało, do długich włosów, gdzie wymywa te kosmetyki, i do krótkiej, żeby tą skórę przygotować na przykład na przyjęcie olejków. Jest tego dużo, bo kosmetyki praktycznie co tydzień są zmieniane, więc i te składniki, i to działanie jest różne, a mydło nadal sobie praktycznie z każdym z olejków czy balsamów, tym płynnym, daje radę, zostawia tą skórę taką, wiecie, świeżą, ja nie spięta, nie jest taka zbita, nie czuję, żebym musiał jakoś ustami ruszać, żeby rozluźnić tę skórę. Ona jest bardzo fajna, delikatna, lekka. Zarost też fajnie, dobrze reaguje. No, nie zauważyłem tutaj żadnych minusów. Sam fakt tego, jak to mydło pachnie, bo tutaj będzie wielu z Was o to pytać. No powiem tak, zapach to nie jest typowy zapach piwa. Tak, mydło jest z piwem i to jest z dobrym piwem IPA i ma je bardzo wysoko w składzie i o to zadbaliśmy, bo to ma działać i ma też ładnie pachnieć. Kompozycja zapachowa jest tak dobrana, aby nie szkodziła naszej skórze, ale co ważne, panowie, to mydło ma zapach taki, w którym możemy się zakochać. Każde z nich praktycznie ma indywidualnie komponowany zapach tak, aby był nietuzinkowy. Nie znaleźliśmy jeszcze takiego zapachu na rynku. Jeśli chodzi o piwne, ten zapach bym nazwał kolońskim, ale z lekką nutką słodkości. Delikatny, niemęczący. On bardzo fajnie pachnie z opakowania, jak sobie myjemy brodę również, ale jak spłuczemy, nie ma takiego efektu, że wiecie, gdzieś ta warga nam pachnie, jednak ten olejek spokojnie można nałożyć i balsam. I tutaj to jest kolejny plus. I to, co moim zdaniem będzie bardzo wielu z Was interesowało, to skład. W skład mydła piwnego wchodzą przede wszystkim oleje kokosowy, oliwa z oliwek i olej rycynowy, mamy piwo IPA, masło shea, które jak wiadomo działa nawilżająco, olej awokado, olej arganowy i biała glinka. Glinka właśnie daje nam tą, wiecie, wyrównanie tego pH. Zwróćcie uwagę, praktycznie każdy z tych składników jest naturalny. Oleje i oliwki będą odżywiać. Tutaj ta biała glinka i witamina C plus E, aloes również w składzie da nam to, iż to mydło będzie działać. Dostarczymy naprawdę naturalne składniki dla naszej skóry, dla naszej brody. I moim zdaniem ta kwestia składu została ujęta, a też z drugiej strony cena tego mydła jest bardzo przystępna. I o to właśnie chodzi, żeby stworzyć coś naturalnego, ale dostępnego dla każdego. Mydło jest stworzone specjalnie po to, aby myć brodę i włosy na brodzie. Ono nie jest uniwersalne i my będziemy to podkreślać. To jest mydło do brody i do zarostu, bo jednak to pH skóry czy na głowie, a na zaroście się różni, więc ja mówię otwarcie, jest to mydło typowo do brody i tak zostanie. Moim zdaniem, powiem szczerze, jeden z lepszych produktów, jakie używałem w tym roku, będzie na pewno w topce, jeśli chodzi o kwestię użytkalności i przede wszystkim wydajności i ceny, bo tu, panowie, jest to też bardzo ważne.
Bardzo dobrym rozwiązaniem jest jeszcze kwestia jeszcze tego, iż do zestawu trzech mydeł dorzucany jest olej lniany, aby je przechowywać, bo często, gęsto sam na to się nadziałem, iż mydło bez mydelniczki nie miało gdzie miejsca bytu i gdzieś się ślizgało, gdzieś nam zostawiało takie dziwne rzeczy i nie było to do końca higieniczne. A tutaj mamy elegancki lniany woreczek, w który możemy to mydło włożyć. Generalnie piwne mydło nie jest moim ulubionym, powiem Wam szczerze, bo mam swoje inne ulubione z linii RareCraft, ale jest wysoko, jeśli chodzi o przede wszystkim działanie, skład i zapach, bo ta trójka tych cech jest bardzo wyróżniająca się na tle innych. Ale oczywiście, tak jak mówię, cena, produkt ręcznie robiony, chwała Polsce, chwała polskiemu zwierzęciu, naszemu Rysiowi, takiej legendzie polskiej, więc no tutaj marka RareCraft, marka nasza duma, zrobiła bardzo wiele dla Was przede wszystkim, abyście mogli cieszyć się naturalnym i działającym przede wszystkim kosmetykiem. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się więcej, jeśli chodzi o kwestię marki RareCraft. Pochylicie się nad mydłami, pochylicie się nad innymi produktami, a mogę Wam już zdradzić, że linia i marka generalnie będzie się bardzo prężnie rozwijać, jeśli chodzi o kosmetyki. Będzie ich dużo i każdy znajdzie coś dla siebie. Ja mam na imię Karol. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Jeśli Wam się podobał film, strzelcie łapę w górę, subskrybujcie kanał i trzymajcie się. Do zobaczyska w następnej produkcji. Na razie, cześć, pa!